Witam wszystkich widzów Tajemitów. Nasz dzisiejszy odcinek rozpoczniemy myślą znanego na zachodzie kryptohuntera Johna Rhodesa. W naszym dążeniu do odpowiedzi na odwieczne pytanie, czy jesteśmy sami, zostaliśmy uwarunkowani do poszukiwania kosmitów i istot pozaziemskich. To tak zwane rozproszenie w klasycznej magii. Zamiast szukać poza ludźmi i poza naszą planetą inteligentnego życia, powinniśmy się skupić na przeszukiwaniu wielu tysięcy mil podziemnych tuneli, przestrzeni ukrytych w głębinach i systemów jaskiń na Ziemi. Naukowcy niedawno zaktualizowali listę zidentyfikowanych gatunków zwierząt do jednego miliona dwustu tysięcy, a przewidywaną listę wszystkich gatunków do ośmiu milionów siedmiuset tysięcy. Oznacza to, że nie spotkaliśmy jeszcze pozostałych osiemdziesięciu sześciu procent lub większości form życia, z którymi dzielimy naszą małą, błękitną planetę. Nasz świat podziemny to miejsce, w którym pewnego dnia odkryjemy różne gatunki wyewoluowanych na Ziemi inteligentnych istot, które błędnie nazywaliśmy obcymi. To logiczne rozumowanie mówi nam o tym, że zdecydowanie na Ziemi żyje jeszcze siedem i pół miliona nieznanych nam form życia. Pamiętać należy, że siedemdziesiąt jeden procent tego, co pokrywa Ziemię, to woda. Oczywiście oceanografia wraz z hydrografią się rozwija, ale widać, że ludzie kładą większy nacisk na technologie pozaziemskie, kosmiczne. Ale czy słusznie? Szukamy życia w kosmosie, wiedząc, że na planecie pozostało do odkrycia lub też odnalezienia siedem i pół miliona nieznanych nam mieszkańców Ziemi. Kim jest kryptohunter John Rhodes? Jest największym na świecie autorytetem w dziedzinie gadów, humanoidów lub gadzich kosmitów. Jego pionierska praca badająca twierdzenia o kontaktach gadów z kosmitami doprowadziła ostatecznie do narodzin zupełnie nowego gatunku badań w społeczności U F O. Oprócz badania dowodów aktywności gadów i humanoidów, John pomagał funkcjonariuszom organów ścigania w sprawach okaleczenia bydła. Prawdopodobnie przez Johna dochodzenie w sprawie okaleczenia bydła w Montanie w dwa tysiące szóstym i w dwa tysiące siódmym roku doprowadziło go do wniosku, że okaleczający chirurdzy w cudzysłowie próbowali skierować uwagę opinii publicznej na niebezpieczeństwa związane z chorobami patogenicznymi podobnymi do M R S A rozprzestrzeniającymi się w wyniku operacji karmienia świń. Jego kontrowersyjne stwierdzenia dostarczyły widzom zupełnie nowego spojrzenia na świat kryptozoologii, U F O, podziemnych baz, życia pozaziemskiego i cywilizacji wewnętrznoziemskich.
Wykładał zarówno w U S A, jak i za granicą. Występował także w programach telewizyjnych, w tym w Poszukiwaniu potworów, Strefie konspiracji, Konspiracje B B C, Zwierzęta X, Nierozwiązane tajemnice, a ostatnio w programie History Channel U F O Hunters, w programach omawiających bazę Dulce, America's Secret Underground, Tube Shuttle System i M E B. Badania Johna Rhodesa rozpoczynały się od rdzennych Indian Hopi, a dokładnie od ich starożytnych legend powtarzanych z wielką dokładnością z ust do ust przez wybrane osoby z plemienia. Indianie Hopi w Arizonie mają swoje tradycje, które przypominają czasy, kiedy ich bracia węże lub bracia jaszczurki wybudowały i zasiedlili podziemne miasta w Arizonie, Kalifornii, Meksyku i Ameryce Środkowej. W podaniach Indian Hopi chodzi o stworzenia żyjące pod ziemią we własnych tunelach, które zbudowały. Jak mówią legendy, a te, jak już się większość poszukiwaczy przekonała, nie kłamią, takie podziemne miasto zostało zbudowane na zachodnim wybrzeżu w pobliżu Oceanu Spokojnego pod Los Angeles w Kalifornii. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku Los Angeles Times z dwudziestego dziewiątego stycznia rozpisywał się na temat pewnego inżyniera, który nowoczesnymi sposobami odkrył miasto gadów, jaszczurów w podziemiach Los Angeles. W sumie wydanie dziwnie wygląda, gdyż w martwym centrum pierwszej strony znajduje się artystyczna interpretacja czterech jeźdźców apokalipsy, a pod obrazkiem znajduje się artykuł zatytułowany Polowanie na ludzi jaszczurki w katakumbach. Inżynier penetruje szyb pod Fort Moore Hill, aby znaleźć labirynt tuneli i bezcenne skarby legendarnych podziemnych mieszkańców. Jak można przeczytać w artykule. Ruchliwe Los Angeles, choć mało zdaje sobie z tego sprawę, w zgiełku współczesnej egzystencji stoi nad zaginionym miastem katakumb wypełnionym niezliczonymi skarbami i niezniszczalnymi zapisami rasy ludzkiej, która jest bardziej zaawansowana intelektualnie niż najwyższy typ współczesnych ludzi. Takie przekonanie ma Warren Shufelt, geofizyk, inżynier górnictwa, który obecnie próbuje wydrzeć z zaginionego miasta głęboko w ziemi pod Fort Moore Hill sekrety legendarnego ludu jaszczurów z lóż medycyny Indian amerykańskich. Shufelt i niewielki personel pomocników tak mocno wierzą, że labirynt katakumb i bezcennych złotych tablic znajduje się pod centrum Los Angeles, że inżynier i jego pomocnicy wydrążyli już szyb o długości siedemdziesięciu sześciu metrów, idący prosto w głąb ziemi. Wylot od nogi szybu będzie na starej posiadłości Benninga przy ulicy North Hill z widokiem na Słoneczny Bulwar, Wiosenną ulicę i północny Broadway.
Cała ekipa posługuje się zmodyfikowanym, nowoczesnym urządzeniem do prześwietlania ścian i ziemi. Inżynier obsługujący owe urządzenie tak jest bardzo przekonany o nieomylności radiowego promieniowania rentgenowskiego udoskonalonego przez niego do wykrywania obecności minerałów i tuneli pod powierzchnią Ziemi, aparatu, za pomocą którego, jak mówi, nakreślił wzór katakumb i sklepień tworzących Lost City, że planuje kontynuować wysyłanie swojego szybu w dół, aż osiągnie głębokość trzystu pięciu metrów, zanim zakończy im się pozwolenie na wiercenie. Inżynier Shufelt dowiedział się o legendzie mówiącej o ludziach jaszczurach po tym, jak jego radiourządzenie prowadziło go tu i tam poprzez obszar rozciągający się od biblioteki publicznej przy West Fifth Street do Southwest Museum na Museum Drive u podnóża Mount Washington. Wiedziałem, że znajduję się nad schematem tuneli, wyjaśnił inżynier, i nakreśliłem przebieg tuneli, położenie dużych pomieszczeń rozrzuconych wzdłuż trasy tuneli, a także położenie złóż złota, ale nie mogłem zrozumieć jego znaczenia. Po tych rewelacjach Shufelt został zabrany do Little Chief Greenleaf z loży medycznej Indian Hopi w Arizonie, która po angielsku nazywa się McLean. Indianin przekazał inżynierowi legendę, która zdaniem obu mężczyzn dokładnie pokrywa się z tym, co odnalazł Shufelt. Zgodnie z legendą przekazaną Shufeldowi przez McLeana, radiowe urządzenie rentgenowskie ujawniło położenie jednego z trzech zaginionych miast na wybrzeżu Pacyfiku, które zostało wykopane przez jaszczurów po wielkiej katastrofie, która miała miejsce około pięciu tysięcy lat temu. Ta legendarna katastrofa przybrała postać ogromnego języka ognia, który wyszedł z południowego zachodu, niszcząc wszystko na swojej drodze. Jego ścieżka miała kilkaset mil szerokości. Podziemia miasta zostały wykopane jako sposób na ucieczkę przed przyszłymi pożarami. To, co odkrył Shufelt, wydawało się być dobrze zaplanowanym podziemnym labiryntem i dużymi pomieszczeniami znajdującymi się w różnych punktach i złożami najwyraźniej złota w komorach i korytarzach. Niektóre tunele biegły na zachód przez trzydzieści dwa kilometry pod zatoką Santa Monica, które, jak sądził, były używane do wentylacji. Niestety Shufelt nie miał pojęcia, że były one połączone ze starszymi ruinami jeszcze większego miasta, które tysiące lat temu zostało pokryte przez Ocean Spokojny podczas ogromnego trzęsienia ziemi i późniejszej powodzi. Odkryty przez niego podziemny kompleks służył do nagłych wypadków i był przeznaczony tylko dla maksymalnie pięciu tysięcy osób.
Zapasy niezniszczalnych ziół były przechowywane w wystarczających ilościach, aby ocaleni mogli żyć pod ziemią, dopóki nie będzie można bezpiecznie wrócić na powierzchnię. Do kompleksu przywieziono także cenne rzeczy osobiste i sprzęty, a także historyczne dokumenty i złote skarby. Legendy Chief Little Greenleaf, które opowiadają o starożytnej rasie jaszczurów, mówią, że około czterech tysięcy do pięciu tysięcy lat temu ogromny deszcz meteorytów spadł na zachodnie wybrzeże, pokrywając obszar o szerokości setek mil. Krater Winslow w północnej Arizonie to tylko jeden z fragmentów, które spadły wtedy z nieba. Tysiące ludzi zginęło, ich plony zostały zniszczone, domy zburzone, a lasy spalone. Ocaleli członkowie Loży Gadziej, która pozostała na zachodnim wybrzeżu, spotkała się, aby opracować plany budowy bezpiecznych obszarów. Strażnicy nieba ostrzegali, że nadszedł czas, aby wejść do wybudowanych podziemnych schronów i uszczelnić szyby za sobą. Zostali zmuszeni do zejścia pod ziemię, aby uchronić się przed gigantycznym deszczem meteorytów, który zdewastował większość zachodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych. Jaszczuroludzie z Los Angeles przeżyli deszcz meteorytów, ale zostali zabici przez gaz ziemny, który przedostał się do ich bunkrów. Shufelt uważał, że zbudowali w tym celu trzynaście takich podziemnych obiektów w różnych miejscach. Jeden znajdował się we wschodniej części Arizony w małym miasteczku Springville i został odkryty dopiero niedawno. Inny znajdował się pod wzgórzem, które było otoczone zakrzywionym grzbietem gór, przypominającym środek końskiego kopyta. To jest dokładnie taki typ terenu, jaki można zobaczyć w centrum Los Angeles, na obszarze, w którym znajduje się obecnie Rada Edukacji, która została zbudowana na ruinach starej rezydencji Willis Estate na szczycie wzgórza Fort Moore. Shufelt i jego partner Chief Little Greenleaf byli przekonani, że starożytne legendy i odczyty z tajemniczej maszyny Shufelta są prawdziwe. Zaginione miasto wykopane przez jaszczuroludzi za pomocą potężnych chemikaliów zamiast kilofów i łopat zostało spuszczone do oceanu, gdzie według legendy zaczynały się i jego tunele. Przypływ wpływający codziennie do dolnych partii tuneli i wypływający z nich, wtłaczając powietrze do górnych tuneli, zapewniał wentylację oraz oczyszczał i odkażał dolne tunele, jak głosi legenda. Duże pomieszczenia w kopułach wzgórz nad miastem labiryntów mieściło około tysiąc rodzin, na sposób wysokich budynków, a niezniszczalne zapasy żywności oraz niezliczone zioła lecznicze były przechowywane w katakumbach, aby zapewnić pożywienie ludowi jaszczurów przez długi czas, gdy następny ogień przeszedł przez ziemię.
Legenda głosi, że jaszczuroludzie uważają jaszczurkę za symbol długiego życia. Ich miasto jest rozłożone jak jaszczurka zgodnie z legendą, ogonem na południowy zachód, daleko poniżej ulic Fifth i Hope, kieruje się na północny wschód przy ulicach Lockout i Maida. Według Shufelda i legendy, kluczowy pokój miasta znajduje się bezpośrednio pod South Broadway w pobliżu Second Street. Legenda głosi, że ten kluczowy pokój jest katalogiem wszystkich części miasta i wszystkich tablic płytowych. Wszystkie zapisy miały być przechowywane na złotych tablicach o długości czterech stóp i szerokości czternastu cali. Na jednej z tych złotych tabliczek, które były symbolem życia dla legendarnych jaszczurów, znajduje się zapis historii Majów, a na jednej konkretnej tabliczce, której południowo-zachodni róg będzie wyłamany, znajduje się zapis pochodzenia rasy ludzkiej. Shufelt oświadczył, że zrobił zdjęcie rentgenowskie trzydziestu siedmiu takich tabliczek, z których trzy mają obcięte południowo-zachodnie rogi. Jak mówi, moje radiowe zdjęcia rentgenowskie tuneli i pomieszczeń, które są pustkami pod powierzchnią oraz złote zdjęcia z idealnymi narożnikami, bokami i końcami są naukowym dowodem ich istnienia, powiedział Shufelt. Jednak legendarna historia musi pozostać spekulatywna, odkryta przez rządowe wykopaliska. Jaszczuroludzie według McLeana mieli znacznie wyższy typ intelektualności niż współczesne istoty ludzkie. Powiedział, że intelektualne osiągnięcia ich dziewięcioletnich dzieci były takie same jak dzisiejszych absolwentów koledżów. Ci ludzie byli tak zaawansowani naukowo, że oprócz udoskonalenia roztworu chemicznego, dzięki któremu drążyli pod ziemią bez usuwania ziemi i skał, opracowali również cement znacznie mocniejszy i lepszy niż jakikolwiek używany w dzisiejszych czasach, którym wyłożyli ich tunele i pokoje. McLean powiedział, że legendarną radą dla Indian amerykańskich było poszukiwanie zaginionego miasta na obszarze w obrębie tworzącego się łańcucha wzgórz. Żaba końskiego kopytka, kontur wzgórz otaczających ten region tworzy taki projekt potwierdzający ustalenia Shufelda, powiedział. Urządzenie radiowe Shufelda składa się głównie z cylindrycznej szklanej obudowy, w której pionownik przymocowany do miedzianego drutu trzymanego przez inżyniera nieustannie kołysze się, wskazując, jak twierdzi, w kierunku minerałów lub tuneli pod powierzchnią ziemi, a następnie obraca się, gdy jest nad minerałem lub kołysze się w przedłużeniu tunelu nad wykopem. Powiedział, że często używał tego instrumentu na polach górniczych.
Co do urządzenia można tutaj wnioskować z opisu, że Shufelt posiadał zaawansowane urządzenie radioniczne. A to dlatego, że wspominał, iż może za pomocą pokrętła odnaleźć rezonans tego, co zostało do urządzenia włożone na świadka. Zaznaczyć tutaj trzeba, że mówimy o roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym. Ciekawe, jak wyglądają dzisiejsze mapy i kto już zna po osiemdziesięciu siedmiu latach prawdziwą historię naszej rasy.